Tworząc mapę wyjątkowych miejsc regionu warmińsko-mazurskiego, gdzie kładą ogromny nacisk na jakość produktu i walory turystyczne, nie sposób pominąć restauracji Dom pod Kogutem w miejscowości Tylkowo. Niedaleko Olsztyn, Szczytno, Pasym. Zapraszamy do środka. Miejscowość Tylkowo, Dom pod Kogutem i restauratorka Wioletta, tak?
Tak, wszystko się zgadza.
Witam Ciebie, Mariusz jestem.
Witam. Miło mi, że wpadliście do nas.
Długo się do Was jedzie, co prawda bardzo fajne tereny, ale kuchnia nas interesuje.
Super, fajnie, fajnie trafiliście. Podobno mamy najlepszą kuchnię w okolicy. <laughs> Tak skromna jestem bardzo.
I kolega mówił, że nalewki dobre.
Nalewki też mamy dobre i też są, i właśnie widać tutaj pełno jest już nowych nalewek.
Zaraz sobie obejrzymy, no.
Ale ja myślę, że z drogi jesteście? Z daleka? Z daleka, to pewnie głodni.
Zawsze.
Dobra, <laughs> spoko, to wy się rozejrzyjcie po terenie, a ja zrobię wam śniadanko, ok?
Dobra, super. Przedstawiam Wam właścicieli domu pod Kogutem.
Wioleta Stańczak.
Wioletta i Arkadiusz.
Arkadiusz. Też Stańczak.
Stańczakowie.
Wiola i Arek. A jaka jest Wasza kuchnia?
A nasza jest dokładnie, taka typowa nasza to jest kartoflana.
Taka typowa Wasza.
My jesteśmy kartoflaną restauracją. Mamy bardzo dużo dań.
Czyli robicie plince.
My robimy plince. Tak, naszym sztandarowym daniem to są plince i ryby. No ryby to wiadomo, no wszędzie na Mazurach powinny być ryby, chociaż
I ryby macie lokalnie, rozumiem, tutaj.
tak, bierzemy lokalnie, bierzemy od Jarka Parola z Kaborna, z jego hodowli. To właśnie na stole są jesiotry w marynacie i węgorz.
No właśnie chciałbym tutaj nawiązać do tego, bo wygląda to naprawdę niesamowicie. Mogę?
Proszę.
Wezmę. I tutaj mamy dwa rodzaje.
Tak, to jest jesiotr, węgorzyk, tak, te malutkie, sznurki tak zwane.
Tutaj węgorzyk. Mhm.
Sznurki i jesiotr.
Ale to robicie sami, czy kupujecie gotowe?
Sami. Znaczy nie, kupujemy od niego rybę, a sami przetwarzamy.
Rybę. No to po rybę będziemy musieli do Jarka podjechać, żeby nam pokazał co i jak, ale rozumiem, że marynaty to wszystko robisz sama.
Tak. Ja sama. Sama.
Czyli co, będziemy mogli pokazać naszym widzom, jak robisz marynatę, czy to jest jakaś tajemnica taka?
To znaczy 1 do 5 wszystkie panie będą wiedziały, o co chodzi i panowie, którzy wiedzą.
No tak, no powiedzmy tym, co nie wiedzą.
Jedna część octu i 5 części wody. Przyprawy dowolne. Ja na przykład daję liść laurowy, ziele angielskie, cebulki sporo. I koniec.
A gdybym chciał spytać trochę o historię tego miejsca, skąd się wziął pomysł na prowadzenie takiego gospodarstwa? Bo dobrze powiedziałem, gospodarstwo, tak?
Ja się na razie zrobię ten, bo teraz...
Czy gospodarstwo to może za dużo powiedziane, ale no, myśmy zaczynali, jak się poznaliśmy, to zaczynaliśmy w gastronomii pracować i kiedyś powiedzieliśmy sobie, że będziemy chcieli zrobić coś takiego swojego. Okazja nadarzyła się 7-8 lat temu i kupiliśmy działkę, wybudowaliśmy to od nowa, chociaż wiele osób się pyta, uważa, że to była jakaś stara stacja kolejowa czy budynek. Nie, to jest od nowa wybudowane według naszego projektu. Trochę taki styl jest pomieszany, troszeczkę, ja jestem z Pomorza, więc trochę wzięliśmy z architektury tej niemieckiej też, ale tej bogatszej części, biedniejszej właściwie tej części tej budownictwa szachulcowego, trochę tutaj z mazurskiej, czyli czerwona cegła.
Mhm.
Tak jak sobie wymarzyliśmy, tak zrobiliśmy i
I z miłości do siebie, z miłości do jedzenia powstała kombinacja.
z miłości do jedzenia, jak widać, tak, oczywiście to też głównie.
Ale bardziej z miłości do jedzenia, czy bardziej z miłości do siebie?
Z miłości do jedzenia, z miłości próbowania, do podróżowania kulinarnego, też różnych smaków.
No nie wstydź się, no do siebie też.
No kolega...
No do siebie, no wiadomo, no to zaraz przyprowadzę dzieci.
<laughs> Szefu taki niewylewny jest, widzę. Taki.
Wlewny, wlewny, wlewny.
Wylewny, ale nie przy kamerach.
No, nie, przy innej marynacie.
No to tak.
<laughs> O tych innych marynatach to oczywiście pogadamy innym razem, bo też coś tam wspomnieliście, że jakieś nalewki są.
No są. Dużo jest w tym roku nalewek, chociaż słabo z owocem jest w tym roku, no ale to, co się udało zrobić, to się udało.
Poza kamerami. Słuchajcie, tak to wszystko pachnie. Ja bym bardzo chętnie jeszcze z wami pogadał dłużej i może tą rozmowę odłożymy jeszcze na później, bo żołądek się domaga tych smakowitości.
Proszę bardzo, właśnie.
I co? I chyba przejdziemy do tej celebracji.
No smacznego.
Super, o twoich rybach to w ogóle już, wiesz, legendy są tutaj pisane.
Aj tam. No, znaczy, no tak, ale ja taki skromny jestem, to ja nie lubię tam, nie jestem legendą.
No
Ja po prostu to robię, staram się robić to tak, jak nauczył mnie dziadek, ojciec, tak, i robimy to tak po prostu. No.
to skoro jesteś skromny, to się przedstawmy, bo już nas kręcą. Ja nazywam się Mariusz, o, tutaj kolega się nazywa Jarek Jarosław.
Jarosław Parol.
Jarosław Parol i hoduje rybki. No właśnie, ale przyjechaliśmy tutaj, bo potrzebujemy pstrąga. Chcielibyśmy tam pod kogutem przygotować pstrąga. Powiedzieli, że tylko twoje się nadają.
Cieszy mnie to niezmiernie. Słuchajcie, z pstrągiem nie ma problemu, hodujemy, bo źródła, które biją w tym stawie, dają krystalicznie czystą wodę, idealną do hodowli pstrąga.
No.
Tak? Pstrąg tutaj jest już od kilkudziesięciu, jak nie kilkuset lat, bo wzmianki o tym, że tutaj stał młyn, że ta woda była zimna, nadawała się do hodowli ryb, są z XVII wieku.
To jest ten młyn, co jak kręciłem w skansenie, to ty napisałeś, a u mnie nie byłeś i to.
W skansenie w Olsztynie. Tak. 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 Tak, dokładnie tak.
To dobra, to słuchaj, może przenieśmy się na ten drugi staw, bo te drugie mnie też interesują, te takie, co tak fajnie napowietrzały.
No to te pstrągowe zobaczymy, bo nagrywaliście pstrągi, no nie?
Pstrągowe. Nagrywali.
No to chodźcie, pstrągi zobaczymy, spróbujemy złowić. No.
Może się uda. Ja wiem, że to jest proste, tak jak wspominałeś wcześniej, ale jednak pokażmy, jak to powinno wyglądać, nie?
Bardzo proste. No tak, może ktoś... Zielona część pora, myjemy dokładnie, każdy o tym wie. Odcinamy to, co brzydkie.
I wrzucamy do tej pięknej, rustykalnej miski.
Tak, ale najpierw musimy ją mocno posiekać, żeby oddał...
Uważając przy tym na palce.
O, dokładnie.
A siekając możesz mówić?
Oczywiście, że mogę mówić, mi to nie sprawia trudności, poza tym nie siekam profesjonalnie jak Magda Gessler. Chociaż ostatnio widziałam, że też nie sieka profesjonalnie.
To powiedz mi w takim razie, skąd nazwa pod kogutem?
To była rodzinna, że tak powiem, dyskusja na temat, jak mamy się nazywać łącznie z dziećmi. Jak, tak, proszę bardzo, pomóż mi.
Będę wrzucał, tak? Dobrze. Mhm.
Jest, jak ma się nazywać nasza restauracja, no i tak wymyśliliśmy, że Dom pod Kogutem kojarzy się z mazurskim symbolem Mazur, kogut taki buńczuczny, taki hardy na naszym logo, na serwetkach gdzieś tam jest.
Tak, wszędzie jest.
To jest taki zadarty, ma głowę do góry i
Tutaj na zegarze. Ale inaczej jakoś powiedziałaś po mazursku kogut, to?
po mazursku pofajdok. Ja byłam przez wiele lat pofajdok.
Po fajdok.
Przez wiele lat byłam pewna, że to jest określenie koguta. Okazuje się, że to jest określenie faceta a la kogut. <laughs> Facet, który ma w sobie takie cechy.
To pasuje.
Następny element to jest dosyć duża ilość rozmarynu świeżego.
Rozmarynu. O Jezu, jak... Papryczka jest pikantna, tak?
A, tak, ostra papryczka chili. I teraz tak, trzeba trochę sprawdzić. Ja uważam, że trzeba sprawdzić najpierw paprykę, czy ona jest, ja już wiem, jak ona jest, więc żeby nie przesadzić, bo niektóre są bardzo ostre.
Żeby nie przesadzić, tak?
Ta jest taka średnia. Nie, tak, z pestkami, bo do ryby to nie ma znaczenia.
I razem z pestkami dajesz, czy...
I też ją drobniusieńko w paseczki albo w kosteczkę.
Mhm.
Myślę, że taka do tej ilości pora to zdecydowanie wystarczy.
Daj.
Tak, i teraz wcześniej ryba jest posolona i popieprzona. Możemy użyć pieprzu mielonego, pieprzu młotkowanego, jaki tam jest, no, jaki mamy pod ręką.
Mhm.
Tu wrzucimy odrobinę tylko pieprzu, bo nie jest, papryka jest, a w rybie jest więcej przypraw.
O.
Okej.
Załóżmy, że to jest odrobina.
I teraz jest tak. I teraz możemy zakwasić cytryną albo octem. I tak, cytrynka.
Mhm.
Najpierw sok z cytryny. A żeby nam się cytrynka nie zmarnowała, to resztę kroimy.
I wrzucasz ją. No proszę bardzo.
I to jest bardzo fajne akurat w tej marynacie, ponieważ cała skórka cytryny odda wszystko, cały aromat będzie przepięknie pachniało. I jeszcze do tego dodaję jedną limonkę i też limonka świetnie podkreśla smaki, te walory wszystkie takie zapachowo-smakowe.
No tak, to się fajnie z rybą wiąże.
I to się, i tak, i do tego dodajemy oliwę albo olej. Ja tu mam akurat oliwę chorwacką. Dobrze mieszamy i teraz nawet trzeba to wycisnąć wszystko. I jest naprawdę fantastycznie.
Czyli co, idziemy się rozejrzeć jeszcze po regionie, po okolicach i co, spróbujemy jeszcze tej rybki dzisiaj.
Oj? Tak, oczywiście, że tak.
Oczywiście nie z tej marynaty, bo tak jak tutaj Wiola wcześniej wspomniała, ona się musi marynować 24 godziny, a najlepiej 48. I dopiero później pieczemy, ale my mamy wcześniej przygotowane te rybki, jak MacGyver, nie? Tutaj pokażę, już mamy gotowe, proszę bardzo, robimy.
Oczywiście, tak. Już gotowe.
Dobra, no to <laughs> śniadanie przede wszystkim, ale było pyszne.
Nawet zjedzone niektóre mamy już.
Kuchnia pełna smaku, zapachu, miłości i szacunku do jedzenia to nie są jedyne atuty tego miejsca. Arek i Wiola to są mega sympatyczni ludzie, bardzo otwarci i kontaktowi i przede wszystkim z pasją do tego, co robią. Koniecznie musicie odwiedzić Dom pod Kogutem, miejscowość Tylkowo, niedaleko Olsztyn, Szczytno. Co więcej, ja bardzo dziękuję za wizytę i myślę, że będę tu wracał nieraz.